Arkadiusz Błaszczyk, dzień dobry, słuchacie Państwo Radia dla Ciebie na magazyn sportowy. Jak w każdy piątek zapraszam wspólnie z naszym stałym ekspertem Tomaszem Sokołowskim. Cześć Tomku.
Witam Ciebie, Arku, dzień dobry Państwu.
W naszej audycji dziś piłka nożna, przede wszystkim podsumowanie występów polskich klubów w europejskich pucharach, ale również trzecia kolejka Ekstraklasy, między innymi niedzielne spotkanie Legia Warszawa Ruch Chorzów. Informacyjnie powiem, że już za chwileczkę dołączy do nas pierwszy, pierwszy gość, ale dajmy mu trochę czasu.
No, nawet nie.
Na, tak? To jest, pro, to jest program na żywo.
Zobacz, on lubi tak wejść.
Mogę już powiedzieć, powiedzieć oficjalnie, jesteśmy, Marcinie, na antenie.
Wejście na żywo.
Oficjalnie już mogę powiedzieć, że naszym gościem jest dziś były reprezentant Polski, były piłkarz klubów Ekstraklasy, między innymi Legii Warszawa, obecnie zawodnik K T S Weszło, Marcin Burkhardt. Dzień dobry, cześć Marcin.
Dzień dobry, witam. Przepraszam za spóźnienie, niestety Warszawa rozkopana.
Ale...
Nic się nie stało.
Poważnie?
Tak jest, rozwijamy się, więc...
O, ja...
Kto prowadzi, wie, wie, wie o czym mówisz, więc... Ale to nie na tę audycję rozmowa, bo za mało czasu mamy. Yy, proponuję, zacznijmy od tych yy, najświeższych wydarzeń. Na koniec zostawimy sobie Raków Częstochowa, który grał w środę. Yy, I zacznijmy od tego, co wydarzyło się wczoraj. Legia Warszawa, awans zgodnie z planem, Tomek, no ale tak jestem ciekaw na początek twoich wrażeń. Yy, dwa do zera do przerwy, no i skąd te potem emocje, skąd te nerwy do ostatnich minut?
Tak y, oglądając to spotkanie, patrzyłem na nie w takim kontekście, jakby Legia miała zaliczkę, nie musiała się śpieszyć. Tak troszkę ociężali, spokojnie grali sobie, że te akcje same przyjdą, a kiedy przyspieszyli troszeczkę tempo, szybciej zagrali, no to wtedy i sytuacje były i, i z tego bramki padały, a jak grali swoją wolną piłkę, taką troszkę niezrozumiałą dla mnie, nie wiem dlaczego, czy to koncentracja, czy to świadomość, że przeciwnik jest słaby, no takie mam wrażenie z trybun, tak? Nie wiem, jak oni do tego podchodzili, do tego spotkania i błędy, które popełnili w pierwszym spotkaniu, to praktycznie kopiuj wklej. Kopiuj wklej i sami sobie robili yy, to, że były może troszeczkę nerwy niepotrzebne, że kartki dostawali, że no wkradło się troszeczkę, ale chyba na własne życzenie. Na własne życzenie to niepotrzebne takie było, bo, bo mówię, no to nikomu nie jest potrzebne, że była dogrywka i różnie to może być, a sami nakręcili tą taką spiralę. To mam takie wrażenie.
Mhm. Jak rzucił mi się w uszy, Marcin, wywiad Pawła Wszołka w przerwie meczu. Spokojne prowadzenie, dwa do zera, ale też uczulał, że no tylko żeby w drugiej połowie koncentracja, nie dać temu podpiąć się do prądu rywalowi, tylko spokojnie robić swoje. No i nie udało się. Trochę jakby panowie jednak zapomnieli o tym, że trzeba no, wyjść na drugą połowę.
Yy, tak, zgodzę się. Moje wrażenie takie było, że przy tym dwa zero yy, broniła już tylko sama linia obrony. Yy, był bardzo wolny po, powrót środkowych pomocników, tak? Wszyscy już się nastawili ci ofensywni gracze, że jest, jest dwa zero, okej, to strzelimy trzecią, czwartą bramkę i będzie spokojnie,
No tak.
Mhm.
a jednak okazało się, że, że sami sobie sprawili nerwową atmosferę pod koniec. Oprócz tego e, głupio uważam rzuty, rzuty wolne, gdzieś faule, e, czy to właśnie Pawła w końcówce, które prowokują to, że jeszcze trener e, zespołu przeciwnego podniósł wzrost, tak, wprowadził zawodnika też dużego wzrostu, stały fragment, gdzieś mogło się skończyć trzy trzy i byłby, byłby problem, ale uważam, że problemem największym było właśnie to, że po stracie piłki nie było powrotu całego zespołu, tylko wracała linia obrony plus defensywny, a reszta się przyglądała i, i gdzieś wolno odbudowywała to, a, a jednak tutaj zespół, był, zespół przeciwników był bardzo, bardzo niebezpieczny w tych, w tych kontratakach.
Mhm. No tak, skończyło się szczęśliwie trzy do dwóch, no ale wnioski trzeba wyciągnąć i tak patrzymy na obronę Legii właśnie, o której, o której mówimy. Cztery gole stracone w dwumeczu, trzy po stałych fragmentach. No i tak, organizacja obrony to jest coś pewnie, co może nie spędza sens powiek trenera, ale pewnie sporo o tym myśli.
Tak, no myślę, że tutaj jest dużo, dużo materiału do analizy, yy, gdzie, gdzie poprawić yy, grę w defensywie. Przy stałych fragmentach myślę Legia musi się, się skoncentrować, bo, bo i zespoły w Ekstraklasie i zespoły przeciwników na pewno yy, będą to analizowały i będą chciały wykorzystać ten słaby punkt, ale, ale myślę, że sztab Legii Warszawa jest na tyle mocny, że, że wie, gdzie ma problem.
Niepokoją też, to pewnie Tomek się zgodzisz, takie mm, głupie błędy wynikające z nieporozumień, jakiejś komunikacji na boisku. W pierwszym meczu właściwie dwa gole takie sprezentowane rywalom. Teraz już na początku właściwie w pierwszej połowie tam po błędzie Augustyniaka właściwie sam na sam sytuacja.
I to przy zero zero. I to przy zero zero było.
Z czym sobie to tłumaczysz? Jakieś faktycznie niezgranie, czy brak koncentracji, czy nerwowość? Z czego to wynika?
Arek, no wszystkiego trochę po trochu, tak? I dobrego ustawienia też, przewidywania, co przeciwnik zrobi i wiedząc, jak przeciwnik gra, że będzie starał się na wolne pole grać dłuższą piłką, to ja muszę się lepiej ustawić. Czy Augustyniak, czy Jędrzejczyk mieli z tym problem, bo za późno była reakcja, złe ustawienia ciała, nieprzewidywanie, co może być zagrane i później, i później problemy sobie Legia stwarzała, tak? Wydawało się, że po poprzednim sezonie, że ta ekipa już jest grana z RIBEIRO i doszedł jeszcze Pankow, do, y, oczywiście Mike Nawrocki odszedł, to też y, pokłosie może być, ale indywidualnie, indywidualnie oni popełniają w tym momencie takie rażące błędy, które no akurat przeciwnik był, umówmy się, przeciwnik nie był y, wymagający czy topowy, aczkolwiek sprawił takie problemy, to, to co, co będzie się działo później, tak? I tu trzeba wyciągnąć czy Te błędy, które są, czy one będą dalej powielane? No na pewno kolejne spotkania dadzą nam odpowiedź, czy ci przeciwnicy, czy będą na tyle, no, że ją wykorzystają, czy Legia po zacznie pracować nad tym, aczkolwiek będziesz grał co trzy dni, to już później to praktycznie na nawykach, na automatyzmach będziesz działał, nie to, że wytrenowane, to, że trener ci dopowie, że tak masz grać, czy tak, a ty tych automatyzmów nie będziesz miał, no to będziesz dalej to powielał.
No tak, teraz, teraz Austria Wiedeń to poprzeczka powędruje w górę, no i pewnie panowie jak tam odpalą sobie mecz, będą analizować, to pewnie paru się tam uśmiechnie przed, przed pierwszym starciem.
No na pewno tak. Myślę, że Austria Wiedeń już, już gdzieś w przeszłości były też te mecze z Austrią Wiedeń. Daw, dawne czasy, myślę, ale, ale no tutaj jest nowe rozdanie i, i z pewnością nie będzie to łatwy mecz. Uważam, że w tym momencie zaczynają się europejskie puchary dla, dla polskich zespołów i, i ci przeciwnicy już są z tej z, wyższe, z wyższego koszyka i, i tutaj już potrzeba pokazać i koncentrację stuprocentową, i przygotowanie fizyczne, przygotowanie mentalne. Wszystko musi zg- się zgrać, żeby, żeby grać dalej.
Jeszcze chciałem się przy jednym nazwisku zatrzymać a propos obrony, o której mówimy, czyli Kacper Tobiasz. W pierwszy mecz no, sporo tam krytyki na niego spadło, przede wszystkim za tę pierwszą bramkę. I taka wasza opinia, bo, bo wczoraj też tak zatrzymałem się przy tej sytuacji, kiedy rywale trafili na, na dwa do jednego, jakieś takie dziwne zachowanie, gdzieś chowanie piłki, odrzucanie jej, takie chyba niepotrzebne wprowadzanie jakiejś nerwowości, kiedy właściwie sytuacja jest wciąż pod kontrolą i opanowana. Nie wiem, czy, czy, czy coś macie właśnie do powiedzenia właśnie w jego temacie po tym dwumeczu.
Hmm? No z, pewno, z pewnością tutaj Kacper, nie, nie były to dwa najlepsze mecze jego. Uważam, że przy bramkach mógł się lepiej troszeczkę zachować. Pierwsza to taka troszeczkę instynktownie, tak, gdzieś tam wybronić ciężki, ciężka, ale druga już była gdzieś do, do, do okej, przegrali obrońcy pojedynek, ale mógł się też, też lepiej zachować, a te zachowania takie już pozasportowe, czyli to przytrzymywanie piłki, nerwowość, niby chcesz dać, chcesz dać tutaj zawodnikom czas, tak, żeby, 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 żeby się uspokoili, ale myślę, że takie wprowadzanie nerwowości, nakręcanie przeciwnika też nie jest najlepsze.
Bardziej chyba samemu, nie wiem, to jest jego gra jakby taka, bramkarze tak mają, tak, tu przeciwnik strzela bramkę kontaktową, ty chcesz troszeczkę, nie wiem, czy podbudzić atmosferę, czy troszeczkę wprowadzić takiego tego i nie wiem, czy samemu później nie masz tej koncentracji, nie tracisz i na to nie wiem, czy właśnie te...
Ale teoretycznie, ale wiesz, teoretycznie, kiedy idzie wszystko jak, jak po sznurku, to, to rywalowi zależy na tym, żeby wprowadzić tu element chaosu, a nie, a nie tobie powinno zależeć na tym.
No właśnie tak to wygląda, ale no wiesz, do bramkarze tak troszeczkę właśnie Kacper, yy, nie pierwszy takie mi się wydaje akurat z tą piłką, ale z innymi zachowaniami właśnie tak troszeczkę chce tutaj wyrastać na taką osobę troszeczkę kontrowersyjną, taką, która zaognia coś. Nie wiem, czy to mu pomaga bardziej w koncentracji, w lepszym zachowaniu, że pewności i takie rzeczy, chociaż to mówię, no to tak Różnie to można odbierać, ale Arek, no w końcu w końcu on ma bronić. On ma bronić, pomóc drużynie. Oczywiście przy tym stracie piłki przez Augustyniaka, no to zachował się perfekt, tak? Tutaj obronił tą sytuację nie, niełatwą, ale no mówię, no bardziej go pamiętam z tych sytuacji, chciałbym go pamiętać bardzo, że właśnie ma być pomocny, gdzie właśnie le- y- obrona popełnia błąd i on ma, ją napra- ma go naprawić.
Mhm.
Ma, on ma być mało widoczny, nie jakiś kontrowersyjny w swoich zachowaniach, tylko mało widoczny, a skuteczny ma być.
Mhm. No ale co, pochwalimy przecież jeszcze, jeszcze Legię, w końcu, w końcu cel osiągnięty, czyli, czyli awans. Z tyłu faktycznie materiał do analizy, jak mówicie, no ale z przodu to wygląda dużo lepiej. Jednak w dwumeczu pięć, pięć goli. Ten pierwszy mecz też trzeba oddać szacunek, że mimo trudnej sytuacji zero dwa, mogło być zero trzy, wyciągnęli na remis, mogli to wygrać, więc no tutaj właściwie cel się liczy, a nie pewnie wartości artystyczne.
No wiesz, Arek, no ofensywa jest y, bogata, jak nie najbogatsza, można powiedzieć, y, w tej zespołach, które będą walczyć o czołowe lokaty. Wśród tych zespołów Legia chyba ma no, najbogatszy zestaw w sensie tych ofensywnych zawodników, którzy mogą wejść z ławki, mogą od, od początku, że dadzą jakość, tak?
Mhm.
Czy Pekhart, czy Gual, czy Kramer, czy Muci, coraz lepiej sobie radzący, no to to już plus Josue, no to to już jest taki potencjał, że no każdą obronę może.
Kapustka jeszcze, tak.
No dochodzący, także tutaj wiesz, mają potencjał w tym momencie, tak? Ale dalej będę, i wiadomo, Wszołek swoją robotę robi na boku. KUN musi się dotrzeć. Inny typ zawodnika jest i też cały czas, ja też z boku patrząc i na trenera, to cały czas jakby miał uwagi do Kuna, co ma, jak ma się zachowywać. Nie podobało mu się jego zachowania, czy ma być przy linii, czy ma zejść do środka. Tu właśnie chyba oczekuję od niego, żeby właśnie schodził do środka, jak jest piłka po tej stronie, żeby właśnie RIBEIRO, ten właśnie z trójki obrońców, właśnie też wchodził i robił przewagę.
Mhm.
Tu KUN musi się szybko jakby dostosować do tego, co ma, co chce Legia grać, co trener chce, wymaga od niego. Tu jest jeszcze dużo pracy.
No tak, wygląda to z przodu dobrze, wyeliminować błędy, błędy z tyłu i nie ma się czego bać. Rywal też pewnie, pewnie w zasięgu e, Legii jak najbardziej. E, no ale e, przejdźmy dalej, bo, bo, bo jeszcze mamy kilku pucharowiczów do, do omówienia. Mm, W trzeciej rundzie eliminacji jest też POGOŃ Szczecin, która wyeliminowała Linfield. Wygrana najpierw pięć do dwóch na wyjeździe, wczoraj trzy do dwóch u siebie. Pierwszy mecz, Marcin, taki szalony, można powiedzieć. Wydawało się, że w drugim tego, tego, tego szaleństwa będzie trochę mniej, no ale tak niewiele mniej tego szaleństwa było. Chyba też trochę na własne życzenie, trochę za dużo nerwów sobie Pogoń przysporzyła.
No tak, powiedzmy, że i Legia tutaj przysporzyła nerwów i, i Pogoń też yy, myśleli, że po tym wyniku, to są takie zdradliwe wyniki, bo wygrywasz pięć dwa, masz trzy bramki różnicy mm. i teraz jak tu wyjść? Normalnie powinien, powinieneś wyjść agresywnie, Zakończyć mecz w pierwszej połowie i mieć spokój, tak? Ale jednak te trzy bramki gdzieś tutaj, jakby to powiedzieć, rozluźniły szyki w Pogoni i, i oglądałem ten mecz, więc okej, Pogoń utrzymywała się przy piłce, była, była zespołem, który, który prowadził grę, ale, ale tutaj nic z tego nie wynikało.
Nic nie wynikało.
Tak, nic z tego nie wynikało, nadzie- nadziewali się jeszcze na kontry i po takiej kontrze też właśnie padła bramka, gdzieś zostawione przed pole, piłka zgrana przed pole, wybita tak. i, i, i uderzenie, tak? Więc też, też te powroty tutaj były lepsze, ale, ale nie było zabezpieczenia strefy przed polem karnym i, i strzał jeden zero i, i, i mówię, mogło się to różnie skończyć, ale całe szczęście w, danym, w odpowiednim momencie Pogoń się też y, spięła, obudziła i, i wytrzymała, ale z innymi przeciwnikami myślę, że, że mogłoby być inaczej.
Obudziła.
Tak, wtedy wchodzi on cały na biało, e, Biczachczjan, brameczka, którą <laughs> można oglądać e, no, w nieskończoność.
Nieskończoność, ale jeszcze wracając do tego, co tutaj Marcin mówił, no tak jest, no, ma, Pogoń ma problem w ataku pozycyjnym, tak, w kreowaniu tego. Też brakuje tych zawodników takich tak jak Bichachcian i czy ewentualnie jak Zachowicz, takiego typu, że oni zagrają szybką piłkę, tak, w środku pola na jeden, dwa kontakty. Irlandczycy nisko, nisko zeszli z, z obroną i to był problem, i to był problem. Mało miejsca było, żeby się rozbujać, czy Grosik, czy, także tutaj dopiero w drugiej części, tak, to mhm. nastąpiło i było więcej miejsca, plus przeciwnik już opadł sił i aczkolwiek, no właśnie, to żeśmy rozmawiali, szef za szybą cały czas, że no właśnie, do przodu jeszcze jako tako, a w defensywie, i to nie pierwszy mecz, w defensywie no pokazuje tutaj Pogoń, że ma duże, duże problemy, tak, i czy ona jest w stanie to zmienić? Jeżeli to zmieni, że połączy gdzieś balans złapie między tą atakiem i obroną, no to może coś osiągnąć i w Ekstraklasie, i w pucharach, aczkolwiek no teraz schody są no, na ćwierćfinalistę poprzednich rozgrywek trafiają na chęt i tutaj.
Tak, no, któryś z piłkarzy właśnie Pogoni powiedział po, po meczu, że no, gramy trochę taki radosny futbol. No, no umówmy się, no, w dwumeczu strzelić osiem, osiem bramek, tak, no to jest niemały wyczyn, no ale też stracone cztery to też nie jest mało. Przy tym radosnym futbolu mocniejszy rywal bezlitosny będzie.
Tak, no zdecydowanie radosny futbol, taki podwórkowy wynik, dwanaście bramek w dwumeczu to, to nieczęsto się zdarza na, na poziomie pucharów, ale, ale tak tutaj się wydarzyło. Na pewno ta dyscyplina taktyczna, jeśli chodzi o grę defensywną, musi być na dużo wyższym poziomie.
Myślę, że też brak Dąbrowskiego tutaj ma, ma wpływ, bo to był zawodnik, który, który wiązał linię, grę defensywną z ofensywną i, i on tutaj był takim generałem, tak, kapitan zespołu, więc tutaj na pewno Pogoń ma duże, duże pole do, do pracy i, i mają materiał, żeby, żeby to poprawić.
Tylko, tylko wiemy i Maciej chyba też to potwierdzi, że no nie zmienisz w ciągu jednego meczu, że, czy nawet dwóch meczu, no nie jesteś w stanie zmienić tych nawyków, które wcześniej miałeś, te błędy, które wcześniej popełniałeś, one się nie zmienią raptownie, że ty w dwumeczu możesz jedno spotkanie się wyjść, tak? Ale w dwumeczu raczej no te błędy gdzieś tam wyjdą, mniejsze czy większe, tylko teraz czy przeciwnik to wykorzysta, czy ty będziesz miał troszeczkę więcej szczęścia, że nie zostaną wykorzystane i to jest właśnie na, na ekstraklasę, no może tak się to rozłożyć, że jednak y, będzie się Pogoń da, biła do końca, tak? Y, o te czołowe lokaty, czy nawet o mistrza, bo nie wyjdą te może braki aż tak. Aczkolwiek patrzymy na poprzedni sezon, byli do pewnego momentu w, w tym czubie, a później no właśnie te, właśnie te błędy, te wszystkie zaczęły pomalutku wychodzić, nawet w tym meczu z Widzewem. Oczywiście, że w, Widzew pękł, tak, w końcówce spotkania i że Pogoń doprowadziła, tak, ale tak, przez większość spotkania, no to, to nie zapowiadało się, że tutaj Pogoń może coś odnieść, sukces.
Wczoraj, wczoraj mogłaby być trochę mniej emocji, ale też zawiodła skuteczność. Między innymi Rafał Kurzawa tam spory wyczyn, żeby, żeby z najbliższej odległości do, do bramki nie trafić. Też takie gorące nazwisko, e, powiedzmy w Szczecinie. Mm, nie wszystkim kibicom podoba się jego gra. Nie wiem, opinia na jego temat, czy to faktycznie jest pozycja dla niego, na której on gra. E, co, co, co sądzisz, Tomku? Czy to faktycznie jest nazwisko mm, faktycznie pod rozwagę?
No wiesz, to wszystko zależy, jaki masz zespół, jaki masz skrojony. W Górnikowi, w Górniku inaczej pracował, tak? In, inaczej to wyglądało.
Mhm.
Tutaj widocznie ewentualnie mają taki, taką kadrę, że no, trener stawia na niego. Nieważne, co by robił, czy coś pasuje mu ewentualnie taki styl, czy takie umiejętności, czy lepsze, czy gorsze. Wyniki później cię i trenera. Nie znam trenera, który oczywiście, żeby wystawiać zawodnika, sobie strzelał w stopę, aczkolwiek no można mieć zastrzeżenia do Kurzawy, że ta pozycja gdzieś yy, nie leży temu zawodnikowi. Bo wiadomo, że jeżeli grasz na boku, to w środku pola, no to widzisz jedną stronę i tutaj ciężko się gdzieś przestawić szybko, tak? Bardziej kreatywnemu zawodnikowi, który gra w środku, to na boku sobie gdzieś poradzi, te przestrzenie znajdzie, a odwrotnie, to to mówię, tu mogą być schody i nie dziwię się też kibicom czy ludziom, którzy oglądając Pogoń, no mówią, no, gdzie on gra, jak on gra, no co on gra, nie pasuje tu, tak? Ale też z drugiej strony to daj, jak to się mówi, pytają się trenera, no to, po, to daj innego zawodnika, no pokaż mi, kto może grać tak mhm. naprawdę. Widocznie, widocznie w Pogoni tylko zastąpili jeden do jednego i środek pomocy i napastnika, ale o wzmocnieniu kadry no gdzieś zapomniano.
Marcin, twoja opinia?
Też się zgadzam. Myślę, że to nie jest pozycja Kurzawy. Oczywiście wymagania co do niego są duże. Myślę, że jeśli chodzi o Pogoń, to jedne z największych, tak? Czy tutaj do Kamila Grosickiego, czy właśnie do Kurzawy. Na razie nie, nie jest w stanie temu sprostać na tyle, ile by oczekiwali i prezesi, i kibice, trener, ale, ale no dajmy, dajmy mu czas. To jest też właśnie to, co mówimy, że on nie da się tak z dnia na dzień z, w kilku meczach po prostu zmienić swojego grania. To jest proces, to jest proces i, i potrzeba czasu. Miejmy nadzieję, że Kurzawa będzie, będzie odnajdywał się lepiej na tej pozycji.
Na koniec tej części jeszcze ocena y, szans w starciu z tak, z tak mocnym rywalem. Y, belgijski Gent. Y, no umówmy się, Pogoń to nie będzie faworytem, ale y, do przejścia w zasięgu, jak to ocenić?
No, jak się zaczyna mecz, to zawsze się myśli o tym, żeby przejść i wygrać.
Na początku jest zero zero, tak.
Ja nie grałem nigdy tak, że, że, że i chyba Tomek, tak, że kalkulacja, nie no, nie mamy szans.
Kalkulacja. Tak.
Nawet jak się grało z tymi najlepszymi, to zawsze mówisz, że, że wygrasz, trzeba znaleźć sposób, zaangażowanie i, i tutaj dawałbym szansę takie czterdzieści do sześćdziesięciu, tak?
Tak.
Nie, nie, nie dałbym pięćdziesiąt procent, ale, ale są duże szanse, jeśli Pogoń zagra też na, na swoich maksymalnych możliwościach, poprawi grę w defensywie, rozpracuje taktycznie, taktycznie zawodnika i tutaj umówmy się, tutaj już Pogoń raczej nie będzie zespołem, który będzie prowadził grę, tylko, tylko zespół belgijski, co czasami naszym polskim zespołom służy.
Też i Pogoń ma takich właśnie zawodników, że na właśnie na tej kontrze, na tych większych przestrzeniach oni są w stanie właśnie skontrować przeciwnika, tylko na pewno to jest prosta rzecz. Muszą się wystrzegać, jak mają piłkę, prostych strat, bo później właśnie po tych stratach ten właśnie lepszy zespół to tak cię skontruje, tak cię rozklepie, że ty możesz się wrócić, możesz wszystko zabezpieczyć, a zawsze gdzieś znajdą tą lukę, a wykorzystać te pół sytuacji takiej, które sobie stworzy z kontrataku, jeżeli tak będzie. Może to troszeczkę tę, tą Pogoń jakby, no, że nie da rady, tak, że będzie grała za, z kontrataka, może będzie i też w ataku pozycyjnym.
Wrócimy do, do tematu po, po krótkiej przerwie, po wiadomościach. Jeszcze mamy do omówienia Lecha, chociaż tam niewiele właściwie do, do opowiadania, bo, bo rywal właściwie na ten mecz chyba, chyba nie wyszedł, bez, bez większych nadziei na, na awans. Raków Częstochowa, no i powiemy jeszcze o trzeciej kolejce Ekstraklasy. Telefonicznie też połączymy się z piłkarzem Ruchu Chorzów, Maciejem Sadlokiem. Wracamy za kilka chwil po wiadomościach.